Cześć, zapraszam Was na test bezprzewodowego dzwonka do drzwi Orno OPERA DC o symbolu OR-DB-YK-118. Jest to urządzenie bezprzewodowe, dzięki czemu nie wymaga prowadzenia żadnej specjalnej instalacji dzwonkowej. Możesz go zamontować w dowolnie wybranym przez siebie miejscu. Dzwonek posiada zasięg do 100 metrów w terenie otwartym, jednak każda ściana stanowi pewne ograniczenie w jego działaniu, musisz o tym pamiętać. Odbiornik zasilany jest bateryjnie. Wystarczą 3 baterie AAA, nie mamy ich w zestawie. Do wyboru mamy aż 36 polifonicznych melodii. Poziom głośności wynosi 50 do 90 dB. Można go jednak dostosować do swoich potrzeb. Tutaj mamy przycisk do regulacji na trzech poziomach. Natomiast ten przycisk służy do wyboru melodii. Poza sygnalizacją akustyczną jest też powiadomienie optyczne. Dioda LED miga podczas dzwonienia. Musisz również pamiętać o tym, że po wyjęciu baterii z odbiornika resetuje się dźwięk dzwonka. Powraca on do dźwięku numer 1. Drugim elementem jest nadajnik, również bezprzewodowy. Do niego montujemy baterię A23, która jest w zestawie. Nadajnik posiada miejsce na nazwisko. Pracuje na częstotliwości 433 MHz. Aby otworzyć obudowę, musimy ją delikatnie podważyć. Widzimy bateria 23A, usuwamy jej zabezpieczenie. Nadajnik posiada klasę ochronną IP44, co oznacza, że przycisk jest chroniony przed gorszymi warunkami atmosferycznymi. Tutaj widzimy też uszczelkę, która dodatkowo zabezpiecza przycisk. Przejdźmy teraz do przetestowania pracy dzwonka. Tak jak wcześniej wspomniałam, posiada on 3 poziomy regulacji głośności, do czego służy ten przycisk, oraz 36 dźwięków dzwonka do wyboru tym przyciskiem. Sprawdźmy, jak on działa. Był to najcichszy poziom. Widać było, że dioda migała na niebiesko podczas pracy. I najgłośniejszy. Jest to dźwięk dzwonka numer 1, fabryczny. Zobaczmy więc, jak brzmią pozostałe.
Jak widać, dużo dźwięków, różnorodny, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Dzwonek OPERA DC posiada funkcję Learning System, a więc automatycznego logowania. Liczbę nadajników i odbiorników współpracujących ze sobą można zwiększać w miarę potrzeb, dlatego też spróbujemy teraz dodać nowy nadajnik do systemu. Do tego celu użyjemy nadajnik z tej samej serii, co jest istotne, to znaczy OR-DB -YK-118. Widzimy, że nadajnik jest nieaktywny. Aby go dodać do naszego odbiornika, musimy wcisnąć przycisk regulacji głośności na odbiorniku i przytrzymać go do momentu pojawienia się sygnału dźwiękowego. Wtedy wciskamy przycisk wywołania na nadajniku, który chcemy zalogować. Sprawdźmy. Widzimy, że nadajnik został poprawnie dodany do systemu. Warto wiedzieć, że jeżeli mamy więcej niż jeden przycisk, to nie możemy przypisać do każdego osobnego dźwięku dzwonka. Ponadto, jeśli wyjmiemy baterię z odbiornika, to z pamięci urządzenia nie są usuwane wcześniej przypisane do niego nadajniki. Natomiast jeśli sami chcemy wylogować dany nadajnik z odbiornika, to musimy równocześnie wcisnąć i przytrzymać przycisk głośności na odbiorniku i przycisk wywołania na nadajniku. Tak przytrzymujemy przez 12 sekund. Widzimy, że przycisk nie działa. To wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, co sądzicie na temat tego dzwonka. Trzymajcie się, cześć!